Witajcie, kochani. Długo nie będzie, bo ja po prostu nie mam siły. Bardzo źle się czuję, a no niestety czytanie jest trochę łatwiejsze niż zbieranie wiadomości, ich komentowanie, bo do tego trzeba się przyzwyczaić, a na to już po prostu nie mam siły, ale trochę rzeczy się dzieje i z wielu rzeczy musimy sobie zacząć zdawać sprawę. Także na szczęście niejako bez naszego tym razem udziału świat zaczyna się zmieniać, aczkolwiek wszelkie próby cofnięcia aktualnych zmian niewątpliwie będą bardzo trudne i wymagają determinacji. Jednocześnie trzeba właściwie nastawić się raczej na długą i uciążliwą drogę w kierunku powrotu do tego, co przynajmniej moje pokolenie mogłoby nazwać normalnością. Szczególnie wtedy, kiedy zdamy sobie sprawę, że bez żadnych teorii spiskowych istnieje już obecnie pewna bardzo niewielka oligarchia finansowa, która od dłuższego czasu finansuje wszystkie strony politycznego sporu. Więcej, jeśli się nie zaakceptuje tych warunków, to właściwie nikt nie ma szans na przetrwanie w polityce. I tu warto nad tym się zastanowić. Od początku istnienia amerykańskiej rezerwy federalnej, aczkolwiek nie był to taki przełomowy punkt. Punktem przełomowym było odstąpienie od parytetu złota dla dolara, które miało miejsce dopiero za czasów zarządów prezydenta Nixona i zostało na nim wymuszone, co oznacza praktycznie, że ilość pieniędzy na planecie zwanej Ziemią przestała być ograniczona, bo wcześniej właściwie wszystkie środki, które krążyły na Ziemi, musiały odpowiadać parytetowi złota. W momencie, kiedy to zostało zlikwidowane, można było właściwie tworzyć pieniądze. Ci, którzy uzyskali ów przywilej tworzenia pieniędzy, mogli go tworzyć tyle, ile im się tylko podobało. W związku z tym, że o ile wcześniej można było na scenie politycznej przekupić niektóre osoby, w tej chwili po prostu można kupić sobie wszystkich i zablokować dostęp tym, którzy na dane warunki nie idą. A gdyby się ktoś prześlizgnął, to jak obecnie wiemy, nie jest problemem usunięcie takiej osoby.
Jeśli chodzi o to, co miało miejsce, zapewne Was interesuje to, co się działo we Włoszech. No to niestety noc święta, a także noc sylwestrowa nie przebiegły bez zaburzeń więcej. W związku z tym, że spodziewano się takich akcji, nazwijmy to, związanych z ludzką agresją, ostatnio w dużych miastach, szczególnie na północy, postanowiono wrócić do rozwiązań już sprawdzonych za czasów zarazy, a mianowicie wyznaczenia tak zwanych czerwonych stref, do których wstęp miałby być ograniczony. Oczywiście mowa jest, że dzieje się to tylko dla dobra obywateli, bo będzie się sprawdzać, do czerwonych stref nie będą, zabroni się wchodzenia ludziom karanym, także na pewno będzie tam panował spokój, no ale to oczywiście wymaga kontrolowania, kto do takiej strefy wchodzi, także no po prostu kontrola naprzód. No oczywiście jak ludzie będą bardzo zmęczeni fizyczną kontrolą, przy okazji chciałam przypomnieć, że także we Włoszech można zaobserwować niewystarczające siły policyjne, no więc wiadomo, że będą to problemy, w wyniku czego trzeba będzie pójść z duchem czasu, a mianowicie założyć specjalne aparatury, które pozwolą na identyfikację twarzy. Proste, prawda? Jednak mimo iż właśnie takie są możliwości, to miało miejsce coś bardzo przykrego i to w małym miasteczku, wyobraźcie sobie, nie w jakiejś wielkiej okolicy, ale w małym miasteczku w prowincji Romania, niedaleko kurortu Rimini, który na pewno niektórzy znają, a mianowicie Egipcjanin, oczywiście, który był zmuszony uciec ze swego kraju przed prześladowaniami. Co prawda ja nie pamiętam wojny w Egipcie w ostatnich latach, no ale mogę się mylić, prawda? Także ów Egipcjanin polował przy bankomacie, przy którym oczywiście jest kamera i taki elektroniczna kontrola. Także po prostu napadł na 5 osób, które się zjawiły w pobliżu bankomatu i aparatu stojącego obok, w którym można było kupić papierosy. No nie wiadomo, czy po prostu walczy dla dobra środowiska, zabijając palaczy. W każdym razie ofiarą owego nożownika rodem z Egiptu padło 5 osób.
Jednej osoby nie udało się uratować, reszta walczy o życie. W końcu, jakby to powiedzieć, zachwycony swoim powodzeniem nożownik zaatakował jednego z karabinierów, czyli żandarmów. Karabinierzy to taki rodzaj skrzyżowania żandarmerii ze służbami miejskimi, który wyciągnął broń i dokumentnie unieszkodliwił przeciwnika i jak spodziewa się włoska prasa, może mieć z tego powodu problemy. Także wydaje się, że obecne rozwiązania to takie typowe wylewanie dziecka z kąpielą. Wszyscy czekali na noworoczne przemówienie prezydenta Włoch. Trzeba przyznać, że Włosi mają w swojej historii piękne przemówienia, jak przemówienie Sandro Pertiniego z lat 80. Chciałam wam powiedzieć, że chyba z roku 81 nawet. Chciałam wam powiedzieć, że dla mojego pokolenia Sandro Pertini był symbolem. Był to człowiek o zdecydowanie socjalistycznych poglądach, nazywający się socjalistą, jednak i to on podobno zadecydował o rozstrzelaniu Mussoliniego. Tego nie wiem. Ja pamiętam go jako ponad 80-letniego pana, który właściwie zawsze był przy ludziach, kiedy działo się coś złego, a także i na co dzień. Właściwie można było bez problemu się do niego zwrócić, był bardzo otwarty. Przypominał żółwia, natomiast we wszystkich trudnych chwilach było wiadomo, że jest z ludźmi, jest z Włochami i jego obecność była, jakby to powiedzieć, bardzo, bardzo pomagała całemu narodowi, bo był zawsze bardzo opiekuńczy, taki dziadek całych Włoch. Także jeśli chodzi o jego działalność, i w okresie sprawowania funkcji prezydenta był człowiekiem absolutnie apolitycznym. Także nie brał strony żadnego ugrupowania, nie powielał żadnej prawdy politycznej. Twierdził, że został wybrany, aby być prezydentem wszystkich Włochów. I przy okazji wyborów myślę sobie, że dobrze byłoby, żeby taki kandydat znalazł się i w Polsce. No ale wracając do ostatniego przemówienia, po raz drugi już wybranego prezydenta Sergio Mattarelli, a mianowicie w przemówieniu tym padły bardzo, bardzo ciekawe słowa. Otóż pan prezydent użalał się, jak ogromne sumy Włosi są zmuszeni wydawać na zbrojenia i na wojny, podczas kiedy można byłoby to wydać na przykład na walkę z ociepleniem, które Gdyż zmiany klimatyczne mają być ogromnym zagrożeniem dla wszystkich innych. No cóż, cały czas, jeśli chodzi o to, no, Włosi oczywiście zareagowali, jak się możecie spodziewać. Były także kwestie poruszane, że jeśli chodzi o zmiany klimatyczne, to te, które naprawdę zachodzą, no po prostu nie są związane z możliwościami człowieka, natomiast owe pieniądze chyba należałoby przede wszystkim wydać dla dobra narodu. Kiedy już ogólnie wiadomo, że system zdrowotny we Włoszech jest na przykład zupełnie niewydolny, że pewne rozwiązania już wymykają się spod kontroli. I mnie na myśl, kiedy się mówi o tym, jak dużo człowiek może zrobić w walce z zmianami klimatycznymi, to przypomina się stary żart z PRL-u, jak to mrówka i słoń przechodzą przez most i słychać dudnienie, a mrówka odzywa się do słonia, ale tupiemy, co? No to jest coś takiego. O ile mi wiadomo, nie istnieje żaden sposób, aby po pierwsze przewidzieć na przykład wybuchy wulkaniczne, a najwięcej zatruwania środowiska to mamy ze strony właśnie wulkanów. Nie możemy ani przewidzieć, kiedy wybuch nastąpi, ani ocenić jego skali, a o zapobieganiu temu po prostu mówić nie można. I tu cały czas przypominam właśnie, historia zna kilka takich lat, kiedy wskutek wybuchu wulkanów, czasami to był jeden wulkan, jak wulkan Tambora w Indonezji w 1816 roku, który to wybuch spowodował tak zwany rok bez lata i poważne zmiany. Czasami, jak mówią badacze, no zwróćcie uwagę, nikt nie sponsoryzuje studiów wulkanologicznych, to zanieczyszczenia w atmosferze po dużym wybuchu wulkanu mogą trwać nawet i 10 lat, wpływając znacznie na przykład na temperaturę, obniżając je bardzo, zwiększając ilość dni deszczowych, a jednym słowem ograniczając docieranie promieni słonecznych. Także warto o tym pamiętać, warto to wiedzieć. Jeśli chodzi o inne wiadomości z ostatnich dni, to tutaj możemy powiedzieć, że wydaje się, że Elon Musk został niejako nominowany osobą, która ma walczyć, no oczywiście w sposób taki jak najbardziej cywilizowany, z nieakceptowalnymi przez nową administrację prezydencką liderami europejskimi. No i właściwie pierwszy kamyczek rzucony do ogródka to są Niemcy, gdzie Elon Musk bez gryzienia się w język powiedział dość jasno, że właściwie tylko przejęcie rządów przez AfD mogłoby poprawić sytuację niemiecką. Jednocześnie także wypowiedział się, że już będąc osobą, no, jedną stopą praktycznie urzędnikiem administracji Trumpa, że współpraca z panią von der Leyen również jest wątpliwa. No i tutaj właściwie nie ma konkretów, natomiast stwierdzenie, że gdyby Unia chciała współpracować ze Stanami Zjednoczonymi i uniknąć zaporowych ceł na swoje produkty, no to powinna pomyśleć o zmianie kursu i o zmianie osób za ten kurs odpowiedzialny. Tutaj przy okazji warto powiedzieć, dlaczego takie wypowiedzi są w pewnym stopniu niebezpieczne dla Niemiec, dlatego że na przykład 12% produkcji przemysłowej niemieckiej, głównie samochodów, jest eksportowanych do Stanów Zjednoczonych, także wydaje się, że to nie jest dużo, no ale jeśli się to zabierze, będzie naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Także tutaj już krążą takie plotki, że Donald Trump, a dokładnie jego prawnicy, przy wsparciu oczywiście Elona Muska, będą egzekwować kary dla osób, które zajmowały ważne stanowiska i które oczerniały obecnego prezydenta, mającego największy praktycznie od co najmniej 100 lat mandat wyborczy. Także, no cóż, zdaniem niektórych ma to dotyczyć także pewnych przedstawicieli rządu polskiego. Przy czym także są takie wersje, że są pewne szanse, iż ważną rolę będzie zajmował profesor Chodakowski, który będzie no, Przyczynił się bardzo do takich bardzo propolskich sympatii obecnego prezydenta. I tu jeszcze raz wracamy do kwestii, że jest pewna mniejszość, która była bardzo szeroko reprezentowana w administracji Bidena i która właściwie ogranicza działania wszystkich polityków amerykańskich. No i niewątpliwie nie można ukryć, że także i Donald Trump był wspierany. Notabene to trwa od bardzo dawna. Cały czas mówi się, że pewna potęga finansowa narodziła się dzięki przegranej pod Waterloo, dlatego że wówczas pewni finansiści wspomagali finansowo obie strony konfliktu i właściwie można to zobaczyć przy okazji wszystkich większych konfliktów od czasów napoleońskich, kiedy to po prostu opłacało się obie strony, żeby mieć pewność, że wyjdzie się dobrze na pewnych wydarzeniach dziejowych. Także tu jest kwestia taka, że no, możemy mieć nadzieję, że Donald Trump jest świadomy tego rodzaju uzależnienia i jest także świadomy tego, że nie jest to korzystne uzależnienie i że być może no, znajdzie jakiś sposób, żeby tego uniknąć, żeby powiedzmy oligarchia przynajmniej stała się liczniejsza. Także zobaczymy, co z tego będzie się działo. Kolejna sytuacja, o której warto wiedzieć, a mianowicie podobno pan Billy Debilly, nasz ulubiony bohater opowieści, miał spotkać się z prezydentem Trumpkiem. No i w Mar-a-Lago, które w tej chwili stało się bardziej uczęszczane przez przywódców niż Biały Dom. No i na razie nie ma wiadomości na temat tego spotkania, a podobno miało się odbyć ono przed Nowym Rokiem. Na razie jest cisza, natomiast dochodzą coraz ciekawsze głosy dotyczące działalności pana Billego, a mianowicie jedna z nich wiąże się z promowaniem projektu, który się nazywa Deep Sky. Jest to projekt pewnego startupu z Montrealu, który przewiduje uruchomienie czegoś, co można by było określić jako odkurzacz, co ma wchłaniać z powietrza dwutlenek węgla i magazynować go pod ziemią. Najciekawszą rzeczą jest to, że żeby taki projekt można było wprowadzić w życie, podobnie jak systemy sztucznej inteligencji, jest on niezwykle energochłonny, czyli potrzebowałby jakichś ogromnych po prostu ilości energii, co oczywiście musiałoby spowodować odciągnięcie, powiedzmy sobie obrazowo, odessanie owej energii z normalnego rynku, czyli musiałoby to zaowocować zwyżkami kosztów energii dla zwykłych śmiertelników, wysokimi kosztami wszystkiego, bo im droższa jest energia i paliwa, tym bardziej rosną ceny wszystkiego, bo wszystko trzeba dostarczać w chwili obecnej, a koszty dostarczania w tej chwili stanowią bardzo duży problem, szczególnie na przykład w aglomeracjach. To nie jest takie zwykłe dowiezienie, to są problemy ruchu ulicznego, ograniczeń, także a że coraz więcej ludzi mieszka w aglomeracjach, co notabene jest bardzo niekorzystne dla środowiska, dla natury, o tym warto pamiętać i o czym wielokrotnie już mówiłam. Także po prostu energia ogranicza właściwie możliwości nabywcze ludzi, zwykłych ludzi na całym świecie i powoduje coraz większe dysproporcje. Kolejny pomysł pana Billego to nowy rodzaj stosowania preparatów uodparniających, a mianowicie poprzez komary. Komary, które mają być poddane odpowiedniemu traktowaniu farmakologicznemu, mają być wypuszczane i gryząc ludzi mają przenosić dobroczynne substancje, które będą ich uodporniać. Podobno planowane jest takie działanie w Holandii. Także wcześniej mówiono już o komarach wypuszczanych na Florydzie, w Afryce. No, w tej chwili jest to coraz bliżej nas. Kolejna sprawa, która również we Włoszech jest szeroko komentowana, aczkolwiek Włoch bezpośrednio nie dotyczy, to wybór emerytowanego obecnie szefa NATO, pana Jensa Stoltenberga, Norwega, który ostatnio został nominowany szefem Komitetu Wykonawczego Grupy Bilderberg. No cóż, rzekomo ma być to tylko funkcja honorowa, czy tylko honorowa, nie nam oceniać, szczególnie że grupa ta prowadzi tajne obrady i nawet jeśli omawiają organizowanie imprez urodzinowych członków, no to my o tym nie wiemy, a dziennikarze nie są na te obrady wpuszczani. Przypominam, że w obradach tejże grupy uczestniczył kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, także również niedoszły kandydat z małżonką, także no cóż, bardzo ciekawa stawka.
żeby tak powiedzieć. No, wydaje mi się, że to chwilowo najważniejsze wydarzenia, które miały miejsce. I no cóż, nie chcę wam psuć nastroju. Mam mimo wszystko nadzieję, że będzie to lepszy czas niż ten, którego byliśmy świadkami. Mam nadzieję, że jak najwięcej z was, najwięcej osób dotrwa do czasów, kiedy lata 20. XXI wieku będzie się wspominać jako okres ciemny, okres, który lepiej zapomnieć, który będzie się wspominać ze strachem. Ja mam wrażenie, że wracamy, jeśli chodzi o restrykcje, nie do czasów komuny, jaką ja pamiętam i moje pokolenie, ale do czasów stalinowskich. I myślę, że no najwyższy czas, abyśmy wszyscy zaczęli się budzić. I tyle, kochani. Aczkolwiek wszystkim należałoby życzyć szczęśliwego nowego roku. Ja mówię, mógłby być nawet używany, ale z tych lepszych. I to wszystko. Pozdrawiam serdecznie.